Przejedziemy się windą. To będzie prawdziwie piwniczny głos, niekoniecznie prawdziwej motoryzacji. Witajcie na kanale Graciarnia Baranka. Hmm? Ale to nie ja mam milczeć. To ona będzie milczała. Ona, bowiem jest to motorynka. Pierwszy model serii pięćdziesiąt M jeden produkcji oczywiście firmy Romet. A więc teraz już z głosem. Witajcie na kanale Graciarnia Baranka. Czemu ten odcinek jest tak zatytułowany? Dlaczego ta motorynka się do Was nie odezwie?
Dlaczego?
Tak, moi drodzy, nie odpalę jej dzisiaj dla Was. Smutna wiadomość. Nie chodzi tutaj wcale o to, że trzymam ją w sypialni. Jak ktoś jeszcze nie wie, to było w moim pierwszym odcinku na kanale i nie chcę tam sobie czegoś pobrudzić, czy żeby śmierdziało benzyną. Nie, nie, nie o to chodzi. Nie jest też to jakiś tam totalny grat, który jest złożony na sztukę i nie da się go uruchomić. W trakcie tego odcinka dowiecie się, o co chodzi i co wy możecie zrobić, widzowie drodzy, żebym wykonał jazdę próbną tym śmiesznym małym motorkiem specjalnie dla Was. W swojej graciarni posiadam wiele motorowerów polskiej produkcji, w tym kilka motorynek. Ta jest oczywiście najstarsza i jest to pierwszy rok produkcji, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy, i myślę, że warto troszeczkę się skupić na tym egzemplarzu, ponieważ wydaje mi się, że jest już ich nie za dużo w porównaniu do modeli następnych. Niemniej jednak nie dałem za nią kawalerki w Warszawie czy miliona monet, jak to dzisiaj za te motorynki ludzie sobie wołają. Motorynka, bo tak zwykliśmy nazywać ten zminiaturyzowany motorower, swoją historią sięga początku lat siedemdziesiątych, bo wtedy to właśnie w Polsce zrodziło się zapotrzebowanie na tego typu małe, kompaktowe motorowerki. Początkowo domorośli majsterkowicze zainspirowani produktami zagranicznymi, takimi jak chociażby kultowa Honda Dax, tworzyli w swoich garażach przeróżne wynalazki z tego, co dosłownie mieli pod ręką.
Popularne w tamtym czasie czasopisma techniczne i motoryzacyjne organizowały nawet konkursy na najciekawszy projekt. A finalnie w drugiej połowie lat siedemdziesiątych powstał pierwszy prototyp motorynki. Seryjna produkcja ruszyła w bydgoskich zakładach rowerowych w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym, a model, który zjeżdżał z linii produkcyjnej, czyli taki jak dzisiaj Wam prezentuję, nazwano Pony pięćdziesiąt M jeden i produkowano go przez dwa lata, z czego ostatnie egzemplarze przeszły drobny lifting i charakteryzują się na przykład plastikowym tylnym błotnikiem ze schowkiem, znanym z późniejszych modeli jak Pony M dwa czy M trzy oraz trzysta jeden. Pojazd ten wyposażono w dwusuwowy silnik o oznaczeniu zero dwadzieścia dwa, produkowany przez zakłady metalowe w Nowej Dębie. Generował on zawrotną moc jednego i siedmiu dziesiątych konia mechanicznego przy pojemności niespełna pięćdziesięciu centymetrów sześciennych. Pozwalał rozwinąć książkową prędkość czterdziestu kilometrów na godzinę przy spalaniu zaledwie dwa i dwie dziesiąte litra na sto kilometrów. Zastosowano tutaj dwustopniową skrzynię biegów, a sposób ich zmiany znany już z poprzednich motorowerów jak Komar, Żak czy Ryś, czyli w manetce kierownicy. Jeśli chodzi o moje dzieciństwo i sentymenty związane z tymi moplikami, to raczej dotyczą one modeli następnych, czyli Pony M dwa, M trzy, trzysta jeden. Przewinęła się też gdzieś Stella, ale to był ogólnie, e, u nas na dzielni niezbyt lubiany temat. Za bardzo przypominała skuter, była już chyba taka zbyt nowoczesna, jak na ówczesne czasy oczywiście. Natomiast Pony M jeden to już nawet w moich czasach szkolnych był temat dość rzadko spotykany na drogach. E, jeszcze gdzieś to stało, pamiętam, w garażach, e, ale mało kto już tym jeździł. Myślę, że za sprawą chociażby tego no, niezbyt nowoczesnego siedzenia i kierownicy typu Monkey, która nie była specjalnie wygodna, no te pojazdy dość szybko odeszły do lamusa. Historia tej M jeden jest o tyle ciekawa, że jak już sobie powiedzieliśmy, M jeden jest mało, to ta jest M jeden emigrantką, co już w ogóle jest tematem rzadkim, dlatego że kupiłem ją w Niemczech. I tak jak śledzę ten rynek tutaj na bieżąco i bywają czasami, e, trzysta jeden, no jakaś M trzy, M dwa się trafi, ale ogólnie rzadko. Tak M jeden widziałem tylko raz w życiu od tych kilku lat, odkąd ją mam. E, i to była właśnie ona i stwierdziłem, że muszę po nią jechać.
Sprzedawał ją wtedy wnuk właściciela, który właściwie nie umiał za bardzo określić historii pochodzenia, nie wiedział, skąd ojciec ją w ogóle ma i jak ją kupił. Natomiast widać, że starszy pan, który się nią zajmował, próbował usilnie zrobić z niej Simsona, a raczej ratował się częściami, które miał akurat dostępne. Przez to na przykład siedzenie było przerobione. No oczywiście ta rurka, którą wszyscy w późniejszych czasach przerabiali, ścinali i dokładali to nowsze siedzenie, no to tutaj też tak było zrobione. Natomiast pokrowiec siedzenia był dołożony z Simsona chyba S pięćdziesiąt jeden. Także widniał z tyłu napis Simson. Dodatkowo tutaj był dołożony klaksonik, był gdzieś tu za-, zawieszony klakson od Simsona S R dwa. Coś też było pokombinowane tutaj z tym tłumikiem szmerów ssania. On był jakoś dziwnie przerobiony, coś tam było dołożone, też chyba nie umiał sobie pan poradzić wtedy z regulacją gaźnika. Natomiast reszta była w miarę kompletna i oryginalna. Tu było też pokombinowane troszeczkę z przodu, była wsadzona nowsza półka i przez to nie było tej sztycy do kierownicy. No oczywiście nie było sakiewki, ona jest nieoryginalna, to jest jakiś przypadkowy zakup gdzieś z jakiegoś targu staroci. Lampa z tyłu pamiętam, że była potrzaskana. Wiecie co, no były chlapacze, ale te chlapacze moim zdaniem były z y, młodszych roczników, jeśli się nie mylę. Jeśli się mylę, to mnie poprawcie w komentarzu, ja jednak z nich zrezygnowałem i z przodu, i z tyłu chlapacze poszływek. Silnik oczywiście był nie na chodzie, był rozpoławiany, bo były po tym ślady, natomiast jeśli chodzi o wał korbowy, o wszystkie elementy skrzyni, wyglądało to na oryginalne i z nie za dużym przebiegiem. Nawet jakby spojrzeć na te kartery, nie wiem, czy to będzie widać, ale one nie są jakoś mocno wytarte od łańcucha, co jest wiadomo chorobą tych modeli. Tak wam tego nie pokażę. Może jak będę grzebał coś tam przy silniku, to wam to, wam to dokładniej zobrazuję.
Ten silnik, który tutaj siedzi, to jest model zero siedemnaście. Pokażę, jakby jakiś niedowiarek tutaj był. I teraz uwaga, kto uważnie słuchał, ten już wie, że w Pony M jeden stosowane były dezametowskie silniki o oznaczeniu zero dwadzieścia dwa. Natomiast typ zero siedemnaście był po prostu starszym bratem tego silnika i stosowany był w modelach, e, takich jak Romet Polo czy Komar dwa trzy pięć dwa. Różnice konstrukcyjne w tych obu silnikach były nieznaczące, e, i tak jak możecie zobaczyć na przebitce, w zero siedemnaście była nieco wyższa głowica, troszeczkę różniła się kształtem, mm, oraz sprężyna Kickstartera, e, była, e, wmontowana wewnątrz silnika, tak jak widać to na przykładzie mojego motoru. Silnik zero dwadzieścia dwa, e, miał już tą sprężynę, e, kopniaka od strony zewnętrznej. U mnie, z wyjątkiem głowicy, wszystkie znaki charakterystyczne dowodzą, że jest to silnik właśnie zero siedemnaście. Dlaczego tak się stało, odpowiedzi nie znam. Czy na przełomie lat ktoś coś przerabiał, czy może po prostu jest to tak wczesny egzemplarz, że zjeżdżał z linii produkcyjnej ze starszymi silnikami, które akurat były na stanie. Jeśli chodzi o remont tej mojej piździorynki, to powiem Wam, że, e, nie zostało to zgodnie ze sztuką polakierowane, choć może się niektórym wydawać, że jest to normalny wodny lakier, jednak nie. E, ona została wypiaskowana i w całości pomalowana proszkowo. Mm, za pierwszym razem było to zrobione tanio, przyjanuszowałem. No i musiałem robić dwa razy, mm, ponieważ jakość była tragiczna. Zrobił to finalnie jeden chyba z droższych ludzi na Śląsku, ale za to jakość jest naprawdę ok i kolor dobrany, no wydaje mi się, że no prawie, prawie identyczny jak oryginał. E, co dalej? Naklejki, współczesny zamiennik. Malowałem sam te logotypy. E, gumy Bydgoszcz, ale jest to też współczesny produkt. Tłumik został oryginalny. Osłona jest nowa i to nie jest, e, chrom, jest to nierdzewka, ale bardzo ładnie wykonana. Naprawdę odwzorowanie jak oryginał. Gdzieś na Allegro kiedyś udało mi się to kupić. Też poszła nowa ramka. Nie chromowałem tego. Szkło nie pamiętam już. Chyba jest, chyba jest też nowe, ale nie wiem, czy to są jakieś stare zapasy, spółdzielnia Piast. Czy kupowałem już to gdzieś na Allegro? Może jeszcze ze starych zapasów.
Linki wiadomo nowe, tu też nie było oczywiste dostać linki do tego, bo tu przy tej kierownicy są dłuższe linki. Klamki chromowałem. Manetki, manetki są chyba oryginał stary. Tak, ja nie kupowałem nowych, to jest oryginał stary rometowski. Siedzenie nowe poszycie. Sam je obijałem na takich nitach przymocowane. Sztyce siodła dawałem do chromowania. Ten uchwyt był kupiony już nowy, chromowany. Pompka to jest nie oryginał, ale pasujący w miarę tutaj wymiarem do mocowań. Bazowałem na zdjęciach no, w większości czarno-białych, no ale tak jak to wyglądało w siedemdziesiątym ósmym. Kierownica to jest jakiś zakup e, też Allegro i ona na pewno nie jest oryginalna. E, nie wiem, jak ona wymiarami odpowiada tej, co tu być powinna, ale kształt ma no chyba identyczny. Ta sztyca to jest zamiennik e, produkowany współcześnie. No śruby są w większości nierdzewka. Wiem, że ortodoksyjni graciarze, którzy restaurują tak na tip-top, zostawiliby tutaj jednak oryginały, tylko ewentualnie ocynkowali. No ale tutaj był trochę problem z tymi śrubami, bo tu nie wszystkie już były fabryczne, także musiałem zrobić to w ten sposób. No, wisienka na torcie tego modelu, no to są opony Pirelli i wiem, że nie jeden rometowiec dałby się pokroić za takie opony. No tutaj są, kupiłem ją z tymi oponami. Nie zamierzam ich zmieniać, nie zamierzam też nakręcać kilometrów tym pojazdem, także ich nie zużyję bardziej. Możecie zobaczyć, nie są jakieś najgorsze, jeszcze nawet ta tylna. Eee, lampa tylna, no identyczna jak w W S C. Klosz jest kupiony nowy. Tył, tył chyba był, już ciężko mi teraz powiedzieć, na pewno, na pewno klosz wymieniłem. Pasek jest współczesny z napisem gdzieś tam uciekł Romet. Dzwoneczek z epoki. Nawet działa. To jest oryginalny dzwonek Rometa. Pyk. Co Wam tu jeszcze mogę pokazać? Instalacja wymieniona cała na, na nową.
Fajeczka taka z kołnierzem, więc klimatyczna. Kolanko też nie chromowałem, tylko kupiłem nowe. Eee, powiem Wam, że zdecydowałem się na to droższe. Jest fajnie zagięte, pasuje idealnie, nie trzeba było nic tu rzeźbić i przerabiać. Mm, fajny smaczek, który można dzisiaj kupić, to są te opaski takie do trzymania linek oraz te przezroczyste paski na kierownicę, które wykorzystałem. No fajne, zdecydowanie lepiej to wygląda niż jakaś zwykła chamska trytytka. Tak samo te spinki tutaj. Też tak to było fabrycznie montowane, jak im się chciało tam oczywiście w fabryce to założyć. No i tak wygląda mój egzemplarz. A co trzymam w tym schowku? Tak, nieoryginalnym. Gdyby ktoś miał oryginał i nie chciał za to fortuny, niech da znać na maila najlepiej. Może się skuszę, bo wiem, że to towar deficytowy. Otóż w schoweczku jest kluczyk sygnowany logiem Rometa, tu na przykład do główki ramy. Taki pazurek. Co dalej? Śrubokręt płaski. Co tam jeszcze jest? Coś zawiniętego w szmatkę. Aha, klucz do świec. Tylko że został on przeze mnie pomalowany, bo trochę szpecił. No i tyle. Taki zestaw. W M trójce mam jeszcze taki śrubokręt gięty do regulacji mieszanki w gaźniku. I chyba tak to jest podobnie. Przy próbie uruchomienia okazało się, że jest iskra, jest kompresja i ten silnik po podaniu paliwa, oczywiście wcześniejszym wyczyszczeniu gaźnika, on odpalał. Odpalał, kompresję miał też nie najgorszą. Natomiast e, dziwne były objawy, bo jego, jego jakoś tak zalewało. No nie chciał ten, ten motorek się wkręcić porządnie na obroty. No to stwierdziłem, że jak już remontuję całość, no to też wyremontuję silnik. No i poszedł tu nowy tłok, pierścienie, wszystkie uszczelniacze, łożyska. E, sprawdziłem całą skrzynię, nic nie było tam ubite, uszczerbione. Zapłon był w porządku, wszystko w oryginale. Gaźnik, z tego co pamiętam, złożyłem chyba w końcu z dwóch jeden. E, wszystko zaczęło tutaj fajnie wyglądać. Mówię, no cóż może pójść nie tak? Otóż poszło. E, nie sprawdziłem wału korbowego.
Tak, nie sprawdziłem wału korbowego. I nie zrobiłem tego nawet dwa razy. Bo skoro tak pięknie wszystko wyglądało, te elementy w silniku nie wyglądały na jakoś specjalnie zużyte, kto by pomyślał, że będzie skrzywiony wał. Więc dwa razy rozpoławiałem ten silnik. Za pierwszym razem po wsadzeniu wszystkich nowych łożysk, uszczelniaczy, okazało się, że silnik zapala od pierwszego razu i w zasadzie całkiem fajnie chodzi, wkręca się na obroty. Przejechałem nią nawet dwa czy trzy kilometry, no jednak okazało się, że po rozgrzaniu zaczyna pluć olejem z wydechu i że coś jest nie tak. Pierwszym razem pomyślałem, że uszkodzeniu uległa nowa uszczelka na środku łączeniu karterów. Rozebrałem ten silnik. Rzeczywiście oleju w komorze korbowej było dość dużo. Powymieniałem to wszystko, użyłem jeszcze dobrych uszczelniaczy dodatkowo. Poszły kolejne nowe zimmeringi, objaw ten sam. No i jako że zabrakło już troszeczkę czasu i cierpliwości, M jeden wylądowała jako mebel w mojej sypialni. Jeśli Wam się podoba, jeśli chcecie ją jeszcze oglądać na tym kanale, no i jeśli chcecie zobaczyć jakieś testy drogowe, to wbijajcie pod tym filmikiem tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem łapek w górę, czyli tak jak rocznik tego pojazdu. I chcę też zobaczyć tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem subskrypcji na kanale. Wiem, że wielu z Was ogląda, ale jednak nie subskrybuje. A jeśli Wam się tematyka podoba, zróbcie szum na YouTubie, a ja w zamian zrobię dla Was live z rozpoławiania tego silnika i z wymiany tego nieszczęsnego wału korbowego. Jeszcze nie wiem gdzie, jak, kiedy dokładnie to będzie miało miejsce. Na pewno jeśli Wy dopełnicie warunków challenge'u, wtedy ja wyrzucam ten silnik na stół i robimy z tego normalny live. Co do tego, jak, gdzie, kiedy, to wszystko ustalimy sobie pewnie z czasem. Póki co działajcie, a ja żegnam się z Wami z mojej przytulnej piwnicy i do następnego. Pyrsk!